Akacjowa trzydzieści osiem to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie T V P jeden. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w siedemset pierwszym odcinku, zaplanowanym na środę, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset jeden streszczenie szczegółowe. Antonito martwi się, że nie ma pieniędzy na pochówek żony klienta. Servando dowiaduje się, że wygrał konkurs na epitafium. Adela zapadła się pod ziemię. Simon znajduje jej pamiętnik, z którego wynika, że dziewczyna dosłownie oszalała na jego punkcie. Diego skrycie kocha Blance, ale nie chce powiedzieć o tym bratu, który się z nią zaręczył. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestu ośmiu.